Witaj. W tym filmie opowiem Ci o kątach y, przyległych, odpowiadających, wierzchołkowych, na przemian ległych wewnętrznie i zewnętrznie oraz tym, jak je wykorzystać w standardowych zadaniach, które często się pojawiają, czy to na poziomie podstawówki, czy na poziomie gimnazjum. Mamy taką sytuację. To są dwie proste, które są do siebie równoległe, a to jest trzecia prosta, która y, przechodzi y, jakby przez nie obydwie. Tutaj wiemy, że jest kąt sto pięćdziesiąt dwa stopnie. No i chcemy wyznaczyć wszystkie pozostałe kąty. Jak to zrobić? Tutaj zastosujmy jedno podejście, w następnym zastos- zastosujemy troszkę inne. Co ja bym zauważył? Jeśli rozpatrzymy tylko tę część, jakby przestaniemy, nie będziemy na to patrzeć, to to, ten kąt i ten kąt to są kąty przyległe. Suma kątów przyległych to jest sto osiemdziesiąt stopni. Skoro ten jest sto pięćdziesiąt dwa stopnie, no to ten sto osiemdziesiąt minus sto pięćdziesiąt dwa to dwadzieścia osiem stopni. I mamy już jeden kąt. A teraz spójrzmy na tę sytuację. Jakby tu mamy prostą i drugą jakby półprostą wychodzącą stąd. Ten kąt i ten kąt to są kąty przyległe. Po raz kolejny. dwadzieścia osiem stopni ten ma, czyli ten ile będzie mieć, to już wiemy. sto osiemdziesiąt minus dwadzieścia osiem, sto pięćdziesiąt dwa. Znowu, teraz zasłaniamy to, patrzymy tylko na tę prostą i na tę półprostą. Mamy znowu kąty przyległe. Ten jest sto pięćdziesiąt dwa stopnie, no to ten jest znowu dwadzieścia osiem stopni. Co teraz? Jak przejść tutaj? No to możemy jedną rzecz zauważyć, na przykład kąty odpowiadające. Ten kąt i ten kąt są to kąty odpowiadające sobie. Jeśli te, kąt, jeśli te proste są równoległe, wówczas właśnie są to kąty odpowiadające. Kąty odpowiadające sobie są równe. Czyli jak ten jest dwadzieścia osiem stopni, to tu też mamy dwadzieścia osiem stopni. I co tutaj? Tu mamy teraz analogiczną sytuację jak poprzednio, ale zastosujmy może jeszcze jedną rzecz, inną troszkę. Jakby ten kąt i ten kąt. Co to są? To są kąty wierzchołkowe. Jakby jak mamy dwie proste przecinające się, to te naprzeciwko sobie kąty to są kąty wierzchołkowe. Kąty wierzchołkowe są sobie równe, więc tutaj mamy dwadzieścia osiem stopni. No i chcemy te dwa kąty, no to one też są kątami wierzchołkowymi. My wiemy, że są równe. Czyli jak tu jest alfa, tu jest alfa i tu, to, to wtedy tu też jest alfa. Razem ten cały kąt to jest kąt pełny, on ma trzysta sześćdziesiąt stopni. No to jeśli zapomnieliśmy o kątach przyległych, to możemy to sobie wyliczyć w ten sposób, że nasze trzysta sześćdziesiąt stopni to się równa dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem, czyli dwa razy dwadzieścia osiem stopni Plus alfa i alfa, czyli dwa alfa. I teraz mamy równanie, możemy je rozwiązać, wyznaczyć alfa. No to dwa razy dwadzieścia osiem to jest pięćdziesiąt sześć. Przenosimy na drugą stronę, czyli mamy trzysta sześćdziesiąt minus pięćdziesiąt sześć stopni. To się równa dwa alfa. Odejmujemy, wychodzi trzysta cztery stopnie, to się równa dwa alfa, czyli alfa nam wychodzi sto pięćdziesiąt dwa stopnie. sto pięćdziesiąt dwa i sto pięćdziesiąt dwa. I to wcale nie jest zaskakujące, że tu są kąty sto pięćdziesiąt dwa i tu też są, że to wyszło dokładnie identyczne, ponieważ no równie dobrze mogliśmy zacząć od tego kąta, stwierdzić, że to jest jego kąt odpowiadający. I one też są równe, czyli tu sto pięćdziesiąt dwa, tu sto pięćdziesiąt dwa i reszta mogliśmy robić właśnie kątami wierzchołkowymi, mogliśmy robić też kąty, kątami yy, przyległymi. Jest jeszcze jedna rzecz, której tu nie wykorzystaliśmy, kąty na, przeci-, na przemian ległe, wewnętrznie i zewnętrznie. No to ten kąt i ten kąt to są kąty jakby na, naprzeciwległe zewnętrznie. Dlaczego naprzeciwległe? Ten leży jakby po lewej stronie tej prostej ukośnej, a ten leży po prawej. Więc są naprzeciwległe. Dlaczego zewnętrznie? Bo ten jest jakby na zewnątrz od tej prostej, jakby od tej części między tymi prostymi, jest u góry, od górnej, a ten jest u dołu od dolnej. Jeśli mamy właśnie taką sytuację, że tu bierzemy kąt z lewej strony u góry, to kąt z prawej strony u dołu jest jemu równy. Tak samo jeśli weźmiemy z prawej strony u góry, czyli ten kąt, to jemu równy będzie, dla niego naprzeciwległy zewnętrznie będzie kąt z lewej strony u dołu, czyli ten kąt, sto pięćdziesiąt dwa stopnie. Są też kąty na przemi-, naprzeciwległe wewnętrznie. Wewnętrznie, czyli wewnątrz jakby tego pasa między tymi prostymi równoległymi. Jakie to są kąty? Ten z tym oraz ten z tym. Kąt naprzeciwległy wewnętrznie, bo właśnie jest jakby po wewnętrznej stronie, jest po lewej stronie od prostej ukośnej i u dołu, na dół od tej górnej, no to dla niego naprzeciwległy wewnętrznie będzie ten kąt z prawej strony u góry od dolnej prostej. I one są równe. I tak samo tutaj. Ten jest z prawej strony u dołu, z prawej strony od tej prostej i u dołu od tej górnej, a ten jest z lewej strony do góry od prostej, która jest w dół. I one też są równe. W ten sposób możemy zawsze takie zadania rozwiązać. O, był jeden przykład, za chwilę kolejny.
Ok, kolejny przykład. Y, tutaj jakby wszystko z teorii zostało omówione w poprzednim y, jakby przykładzie, natomiast teraz troszkę to zrobimy inaczej, troszkę szybciej oraz też opowiemy sobie o czymś, co zrobić w takiej sytuacji. trzydzieści dwa stopnie i dwadzieścia sześć, jakiś prim, jakaś kreseczka u góry, to się nazywa minuty. trzydzieści dwa stopnie i dwadzieścia sześć minut. Minuta, można jakby po nazwie skojarzyć, że pewnie w jednym stopniu jest sześćdziesiąt minut. Tak, dokładnie tak jest. Czyli jak o tym myśleć? Ja równie dobrze mógłbym to napisać, że to jest trzydzieści dwa i dwadzieścia sześć sześćdziesiątych stopnia. Yy, stopnia. Oprócz minut są też sekundy. Sekunda to jest jedna sześćdziesiąta minuty, czyli jedna trzy tysiące sześćset na stopnia. Jak często, jak na przykład szukamy współrzędnych, gdzieś geograficznych właśnie jakiejś lokalizacji, konkretnie jakiegoś miasta, nie, szczególnie niewielkiego, to nie wystarczą nam same stopnie, bo jeden stopień to ma bodajże szerokość gdzieś w okolicach równika rzędu no, stu kilometrów. Jeden, czy nawet, czy nawet więcej, no policzmy, czterdzieści tysięcy na trzysta sześćdziesiąt, nie, no to więcej, to będzie, nie, sto, sto kilometrów z hakiem. Jedna minuta, no to będzie miała prawie dwa kilometry szerokości. A jedna sekunda, no to już w miarę tak dokładnie do trzydziestu metrów. Czyli na, na, na przykład chcemy podać dokładny swój adres ulicy, na której mieszkamy, we współrzędnych geograficznych, to stopnie ani minuty nam nie wystarczą, bo dodamy jeszcze sekundy. Tutaj, żeby się za dużo nie męczyć, żeby nie mieć zbyt skomplikowanego, ale żeby też się oswoić z tymi minutami, damy sobie taki przykład bez sekund. Jak tu policzyć pozostałe yy, kąty? Możemy dokładnie tak samo jak poprzednio, a możemy szybciej. Kąty wierzchołkowe, czyli równe trzydzieści dwa stopnie dwadzieścia sześć minut. dwadzieścia sześć minut. Kąty przyległe, czyli sto osiemdziesiąt stopni minus trzydzieści dwa stopnie dwadzieścia sześć minut. Czyli sto osiemdziesiąt minus trzydzieści dwa to jest sto czterdzieści osiem i jeszcze minus dwadzieścia sześć minut to sto czterdzieści siedem stopni i trzydzieści cztery minuty. Kąty wierzchołkowe, czyli równe, czyli sto czterdzieści siedem stopni dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery minuty. I co tutaj? Kąty odpowiadające, czyli równe sto czterdzieści siedem stopni trzydzieści cztery minuty. Kąty wierzchołkowe, czyli równe sto czterdzieści siedem stopni i trzydzieści cztery minuty.
Kąty odpowiadające, czyli równe, czyli jak tu mamy trzydzieści dwa, to tutaj też mamy trzydzieści dwa stopnie dwadzieścia sześć minut. I kąty wierzchołkowe, czyli trzydzieści dwa stopnie dwadzieścia sześć minut. Poprzednim razem robiłem to taką metodą łopatologiczną, korzystając jakby z wszystkiego ładnie po kolei, a to jest metoda szybka. Jak najmniej liczenia, jedno tylko musieliśmy, no musimy raz to odejmowanie zrobić, natomiast potem już możemy z tych wszystkich równych korzystać. Dobra. Także myślę, że tutaj sobie opowiedzieliśmy o tej, o tym przykładzie, co się dzieje, kiedy są dwie proste równoległe i kiedy jedna je przecina. No to możemy tu korzystać z kątów przyległych, z kątów wierzchołkowych, z kątów odpowiadających, z kątów naprzeciwległych wewnętrznie i zewnętrznie. I tylko pamiętamy, kąty odpowiadające, kąty wierzchołkowe i kąty na przemian ległe wewnętrznie i zewnętrznie są sobie równe, zaś kąty przyległe są równe, w sumie dają sto osiemdziesiąt stopni. Jeśli coś jeszcze nie zostało wyjaśnione odpowiednio dobrze, to proszę o informację, postaram się to uzupełnić. Dziękuję i zapraszam do ćwiczenia w geście.